Mnie, możecie krytykować mnie, możecie krytykować postacie, które tutaj są, aczkolwiek nie możecie mi zabronić zapraszania kogokolwiek, niezależnie od tego, czy jest to osoba negatywna, czy pozytywna. tak?
Spike leży na B.
Chociaż uważam, że Franio akurat bardzo zmienił się na przestrzeni ostatniego czasu.
Został jeden wróg.
No.
Franio.
Ja go nie znałem wcześniej.
Ja akurat przyglądałem się jego karierze i on, nie wiem, czy dalej ma ekipę z Szymolem, ale chyba dalej się z Szymolem zna, ale Szymola już chyba nie
Nie stawiajcie oporu.
Ciary żenady i dreszcz zażenowania po tym, jak słyszałem naprawdę żałosne próby
Mordo, ja chciałem tylko
A, czekaj, bo to mówię.
że z tego
<laughs> Joseph wraca. Dzięki, Joseph, za donata.
Zabieram wizję.
W tym momencie muszę anulować.
Japczana przed swoimi widzami.
Przeładowuję.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi,
Dobra, no to wróćmy sobie do tego tematu.
sytuacji. Nagrywam to teraz dlatego, że nie będzie nigdy na to lepszej okazji, a trochę te rzeczy mimo wszystko we mnie siedzą, to jeżeli nie siedzą, to powinniście o
Został jeden wróg.
To piętna mnie dorastali.
tym wiedzieć. Generalnie sprawa wygląda tak, że wchodząc na stream Japczana, spodziewałem
B!
Ты умеешь открывать? У тебя есть?
Umiem, ale nie mam takiego. Czekaj, mam. Umiem, poczekaj pan umiem.
Woman moment. Так.
Spike leży na A.
Ostatnio nagrywaliśmy filmik, gdzie mieliśmy ze sobą spiny. Na niby, ale dzisiaj, po dzisiejszym filmiku wydaje mi się, że mogą być te spiny naprawdę, ponieważ jak widzicie mamy koło fortuny i dzisiaj będziemy losować, kto kim będzie. I ja na przykład dzisiaj będę. Tylko nie Fausti, bo ona za dużo sprząta. O! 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 Stop, stop, stop!
Bankier?
Jest! Nic nie robię cały dzień znowu, ale...
Mam twój trop. Stworzyłam barierę.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Jeden zgon.